Fałszywa osoba przy relacji romantycznej jest pokazana, coś tu się dzieje nie tak i mężczyzna myśli o innej kobiecie. Dalej mamy kartę konsultacji z księgowym, księgową, konsultacji z radcą prawnym. Wysoki urzędnik, mężczyzna młodszy, blondyn, przynosi tutaj jakieś dobre informacje dotyczące spraw urzędowych. Łapcie swoje przekazy. Karty, karta sądu mówi o sprawach urzędowych, sądowych, spadkowych, majątkowych, zwłaszcza dotyczących domu. Domu. Mamy też krótkotrwałą chorobę, więc ktoś się może rozłożyć, ktoś może mieć chwilową niedyspozycję w tym tygodniu. Zostajecie w domu, zostajecie w łóżku, ale też uwaga, uwaga na wracaczy, uwaga na wracaczy, bo tutaj jest zakończenie karmy z kart tarota. No i wraca ten oszust, manipulant dla kogoś. Dla kogoś wraca sytuacja, że ktoś chce was zmanipulować, ktoś chce wciągnąć was w jakąś grę, gierkę. Może być sąsiedzką, może być rodzinną, może być miłosną, może być przyjacielską. Widzę królową ognia, więc kobieta, baran, lew, strzelec i przy takiej kobiecie widzę romantyczne randki. Wyjścia, romantyczne randki. Może być mężczyzna, rak, rybki, skorpion albo właśnie dla mężczyzn. Jest też znak panny, może ważny dla Was, albo dla panny odejście od jakiegoś projektu w tym tygodniu. Odejście, potrzeba spędzenia czasu samemu, samodzielnie. Widzę też spore obawy o kwestie finansowe u kogoś. Ktoś martwi się o pieniądze, ktoś martwi się o finanse. Może jakieś finanse utknęły, nie są wypłacone. I tutaj są jakieś obawy dla kogoś, albo ktoś ma niewłaściwy moment na zakładanie biznesu. Ten